W tym roku po raz 12 najlepsi zawodnicy ze wszystkich prawie klubów Polski spotykali się w Bydgoszczy 21 marca. Ale patrząc na aurę, obawialiśmy się, czy kryterium dojdzie do skutku. Wszystko jednak skończyło się dobrze. W historii kryterium asów 6 zawodników zapisało się w annały tej imprezy. Po raz pierwszy Marek Ziarnik w 1982 roku wywalczył to cenne trofeum. Andrzej Huszcza dwukrotnie, tyle samo Roman Jankowski, Wojciech Żabiałowicz. Ryszard Dołomisiewicz jeden raz, a Tomasz Gollob przez ostatnie 3 lata. A jak będzie dzisiaj? W dzisiejszym 12. kryterium startują Tomasz Kornacki z bydgoskiej Polonii, Wojciech Załuski ze Sparty Wrocław, Jacek Gomulski ze Startu Gniezno, zawodnik toruńskiego Apatora Robert Sawina, polonista Tomasz Gollob, zawodnik 92 roku, numer 1 i Andrzej Huszcza, wiecznie młody, wiecznie w wspaniałej formie. Eugeniusz Skupień, który w tym sezonie bronić będzie barw bydgoskiej Polonii. Jacek Krzyżaniak, kolejny zawodnik toruńskiego Apatora. Sławomir Drabik z częstochowskiego Włókniarza, ten, który w ubiegłym roku tak wspaniale bronił barw reprezentacji Polski, barw naszego kraju w indywidualnych mistrzostwach świata we Wrocławiu. Jarosław Olszewski z Gdańskiego Wybrzeża. I jeszcze jeden, który jeździ długo, bardzo długo na żużlu, Roman Jankowski z Unii Leszno. Jacek Rempała z Tarnowskiej Unii. Polonista Waldemar Cieślewicz, często bywający na bydgoskim torze Piotr Świt ze Stali Gorzów. Jacek Gollob z bydgoskiej Polonii. Przedstawiciel lubelskiego motoru Dariusz Stenka i rezerwowymi w tym 12. turnieju, w 12. kryterium asów imieniem Mieczysława Połukarda o wieczystą nagrodę Gazety Pomorskiej są Robert Bonin i Tomasz Kamiński. A w pierwszym wyścigu na starcie zobaczymy od krawężnika Tomasza Kornackiego z bydgoskiej Polonii, Załuskiego ze Sparty, Gomulskiego ze Startu i Sawinę z Apatora.
Robert Sawina, Robert Sawina, Robert Sawina i Tomasz Kornacki. Sawina, Sawina, Kornacki, bardzo blisko Jacek Gomólski. Sawina jakby odskoczył. Kornacki, Gomólski. Na ostatnim miejscu Wojciech Załuski. Kornacki blisko Jacek Gomólski. Tomasz Kornacki, on w tym roku ma być podporą bydgoskiej Polonii jako młodzieżowiec. Sawina daleko z przodu. Kornacki, Gomólski i Załuski zamyka stawkę. W dalszym ciągu bez zmian. Kornacki na drugim miejscu, bardzo szeroko Załuski. Sawina prowadzi niezagrożony, Kornacki drugi, a z tyłu Gomólski i Wojciech Załuski. Blisko siebie. Załuski szeroko jedzie. I kolejność na mecie Sawina przed Kornackim, Gomólskim i Załuskim. Na starcie drugiego wyścigu zobaczymy Tomasza Goloba z Polonii, Eugeniusza Skupienia również z Polonii, Andrzeja Huszczę z trzeciego toru z Morawskiego Zielonej Góry i Jacka Krzyżaniaka z Apatora zupełnie przy siatce. Tomasz Golob, Tomasz Golob i Andrzej Huszcza. Eugeniusz Skupień, nie już Huszcza. Krzyżaniak na trzecim miejscu, Huszcza drugi, Tomasz Golob z przodu. Prowadzi Golob przed Huszczą i Krzyżaniakiem. Zamyka stawkę Eugeniusz Skupień. Golob odskoczył, tak jak w pierwszym biegu Sawina. Teraz Golob samotnie na czele w drugim wyścigu. Drugi Andrzej Huszcza. Na trzecim miejscu jedzie Jacek Krzyżaniak i na czwartym Eugeniusz Skupień. Bez zmian Tomasz Golob niezagrożony. Andrzej Huszcza. Jacek Krzyżaniak. Andrzej Huszcza. I Tomasz Golob tradycyjnie kończy wyścig na jednym kole przed Andrzejem Huszczą, Jackiem Krzyżaniakiem i Eugeniuszem Skupieniem. Na starcie trzeciego wyścigu od krawężnika zobaczymy Jarosława Olszewskiego z Wybrzeża Gdańsk, Jankowskiego z Unii Leszno, Sławomira Drabika z Włókniarza Częstochowa i Jacka Rempałę z Unii Tarnów. Olszewski, Jankowski, Drabik, Rempała.
Olszewski. Olszewski, Jankowski blisko krawężnika. Ależ piękny manewr. Roman Jankowski, drugi Jarosław Olszewski. Jankowski przed Olszewskim. Na trzecim miejscu Rempała. Jankowski przed Olszewskim. Rempała i na czwartym miejscu Sławomir Drabik. Ale na czele Roman Jankowski, tuż za nim Jarosław Olszewski. Blisko siebie, na trzecim miejscu mignął nam kask Rempały. Jankowski i Olszewski. Bardzo blisko siebie Roman Jankowski i Jarosław Olszewski. W dalszym ciągu bez zmian. Jankowski, Olszewski, Rempała i Sławomir Drabik dopiero na czwartej pozycji. I czwarty wyścig. Poznamy ostatnich i zobaczymy ostatnich czterech z tej doborowej szesnastki startującej dzisiaj w 12. kryterium asów. Od krawężnika Jacek Gollob, Piotr Świst, Dariusz Stenka i Waldemar Cieślewicz. Jacek Gollob i Dariusz Stenka. Gollob, Gollob, przedziera się Waldemar Cieślewicz, ale nie Dariusz Stenka. Dariusz Stenka przy siatce na drugiej pozycji. Piotr Świst. Piotr Świst w niebieskim kasku, czwarty, równo z Cieślewiczem. Prowadzi Jacek Gollob, ale teraz Piotr Świst przy krawężniku. Odpycha Waldemara Cieślewicza. I już jest trzeci. Prowadzi Jacek Gollob. Drugi jest Dariusz Stenka. Na trzeciej pozycji Piotr Świst. Pierwsze miejsce jakby niezagrożone. Niezagrożone Jacka Golloba. Na drugim miejscu Dariusz Stenka, a za nim Piotr Świst. Dariusz Stenka, Piotr Świst. Bardzo szeroko Waldemar Cieślewicz i taka kolejność na mecie. Jacek Gollob przed Stenką, Świstem i Cieślewiczem. W siódmym wyścigu od krawężnika startują Jankowski, Jacek Gollob, Skupień i Gomólski.
Jankowski, Jacek Golob, Skupień, Eugeniusz Skupień. W kasku białym Skupień, bardzo szeroko w żółtym kasku Gomólski. Skupień i Gomólski. Eugeniusz Skupień. W pierwszym biegu mu się nie powiodło, a teraz na czele, przed Jackiem Gomólskim. Na trzecim miejscu Roman Jankowski i zamyka stawkę Jacek Golob. Eugeniusz Skupień i Jacek Gomólski. Skupień, Gomólski. Obciąża tył motocykla Eugeniusz Skupień. Jak wspominałem, w tym roku będzie bronił barw bydgoskiej Polonii. Na drugim miejscu w dalszym ciągu Jacek Gomólski. Na trzecim Roman Jankowski. Skupień, bez zmian. Eugeniusz Skupień przed Jackiem Gomólskim, Romanem Jankowskim i Jackiem Golobem. Przygotowania do kolejnego wyścigu. Wojciech Żabiałowicz pomaga swoim zawodnikom, a przed nami 10. wyścig od krawężnika. Rempała, Tomasz Golob, Jacek Golob i Wojciech Załuski. Rempała, bracia Golobowie, Tomasz drugiego i zupełnie przy siatce Wojciech Załuski. Załuski, Załuski w kasku żółtym, bardzo szeroko Tomasz Golob. Jeszcze przed nim Rempała, ale już szerzej, po większym łuku, po szerszym łuku. Tomasz Golob i będzie gonił Wojciecha Załuskiego. Wojciech Załuski swój pierwszy bieg może zaliczyć do nieudanych. Drugi też dopiero był trzeci, a teraz prowadzi przed Tomaszem Golobem i Jackiem Golobem. Bracia Golobowie za plecami Wojciecha Załuskiego. Na czwartym miejscu Jacek Rempała. Załuski przed Tomaszem Golobem i jego bratem Jackiem. Wojciech Załuski, Sparta Wrocław. Doświadczony zawodnik. Tomasz Golob jakby bliżej Załuskiego, ale już nie zdążył. Wojciech Załuski przed Tomaszem Golobem, Jackiem Golobem i Jackiem Rempałą.
Wyścig 20, zamykający ten turniej, ale jeszcze wyścig nie ostatni. Na starcie od krawężnika Tomasz Gollob, Piotr Świst, Roman Jankowski i Robert Sawina. Można powiedzieć, że Tomasz Gollob i Robert Sawina, pomorscy zawodnicy spisujący się wspaniale w tym bezpośrednim pojedynku. Tomasz Gollob przy krawężniku, Sawina zupełnie przy siatce. I bardzo szeroko Robert Sawina i łokieć w łokieć. Tomasz Gollob i Sawina. Jakby prędzej Sawina, ale teraz Tomasz Gollob. Bardzo blisko Robert Sawina. Na trzecim miejscu Roman Jankowski, Piotr Świst. Piotr Świst na trzecim miejscu. Tomasz Gollob i Robert Sawina, dwaj pomorscy zawodnicy. Polonista Gollob i z toruńskiego Apatora Robert Sawina na drugim miejscu. Na trzecim Piotr Świst ze Stali Gorzów. Ale liczą się ci dwaj. Tomasz Gollob. Tomasz Gollob może po raz czwarty sięgnąć po wieczystą nagrodę Gazety Pomorskiej. Tomasz Gollob, drugi Robert Sawina. Na trzecim miejscu Piotr Świst. A to ciągle Tomasz Gollob, zwycięzca 12. Kryterium Asów. 14 punktów i pierwsze miejsce zdobył Tomasz Gollob i po raz czwarty z rzędu stanął na najwyższym podium w Bydgoszczy. Na drugim miejscu Andrzej Huszcza, wiecznie młody Andrzej Huszcza z Morawskiego Zielonej Góry. Na trzecim Robert Sawina z toruńskiego Apatora. Wszyscy odbierają.